Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w moim premierowym odcinku na kanale x-kom. Pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Jarek Arczyński, aka BlackWhite. Podejrzewam, że niektórzy z Was kojarzą mnie z mojego kanału blackwhite.tv, który prowadzę na YouTube od kilku lat, a od lipca tego roku mam przyjemność wraz z całą ekipą x-kom nagrywać również na tym kanale, także mam nadzieję, że ciepło mnie przyjmiecie. Tyle słowem wstępu, a teraz zapraszam Was już na recenzję obudowy be quiet Dark Base 900 V2. Premiera tej obudowy w pierwszej rewizji miała miejsce dokładnie 2 lata temu, czyli w lipcu 2016 roku. I doczekaliśmy się kilku dość istotnych zmian. Przede wszystkim tak zwanej piwnicy, której zdecydowanie w tej obudowie brakowało. Druga zmiana to panel z hartowanego szkła w miejscach montażowych posiada czarne obramówki. Na panelu wyjść pojawił się port USB 3.1 typu C. Mamy również zaślepki w miejscach, gdzie montujemy klatki na dyski wewnątrz obudowy. O tym będę mówił jeszcze kilka słów za chwilę. Również kontroler obrotów teraz jest dwuzakresowy, co oznacza, że możecie ustawić maksymalne obroty wentylatorów do 1000 lub też 1600 obrotów na minutę. I ostatnia zmiana to podświetlenie. W obudowie dołączone są dwa paski z LEDami i są one teraz kompatybilne z ekosystemami wbudowanymi na płyty główne, także będziecie mogli ustawić sobie takie same podświetlenie na płycie głównej, jak i również w obudowie. Dark Base 900 Pro to obudowa typu Full Tower, kompatybilna z płytami głównymi w standardzie Mini ATX, Micro ATX, ATX, Extended ATX i XL ATX. Jakość wykonania stoi na bardzo wysokim poziomie, jak na Be Quieta przystało, bardzo solidna metalowa konstrukcja, natomiast panel przedni, górny i dolny pokryte są płatami ze szczotkowanego aluminium. Bardzo fajnie i efektownie to wygląda, niestety bardzo łatwo się falcuje i dość ciężko te panele będzie później wyczyścić. Panel przedni w obudowie posiada drzwiczki wyciszone matą bitumiczną. Rzecz jasna front obudowy jest ofiltrowany. Dla zwolenników napędów optycznych znalazły się dwie zatoki 5,25 cala, a zaraz nad nimi suwak do kontrolera obrotów. Co do opcji wentylacji, obudowa zainstalowana ma już dwa wentylatory 140 mm Silent Wings 3, natomiast na przodzie możecie posadzić do trzech wentylatorów 140 mm lub też trzech 120, jak i chłodnicę do 420 mm włącznie. Profil tych chłodnic to maksymalnie 60 mm. Jak mówiłem wcześniej, obudowa doczekała się tak zwanej piwnicy, czyli dolnej komory. Na tej dolnej komorze macie aż 5 plastikowych zaślepek. Po zdjęciu tych dwóch pierwszych macie otwory wentylacyjne dla zasilacza, gdybyście chcieli zasilacz zamontować w obudowie wentylatorem do góry. Zdjęcie kolejnej zaślepki umożliwia montaż dysku 2,5 calowego. Ówcześnie musicie go przykręcić do odpowiednich sanek, a później sanki umieścić na miejscu. Kolejna czwarta już część komory umożliwia montaż wentylatora 120 mm i w końcu ostatnia będzie konieczne jest zdjęcie w momencie, kiedy montujecie chłodnicę na przodzie obudowy.
Na tyle obudowy znajdziemy zainstalowany już wentylator 140 mm, 8 slotów rozszerzeń, których zaślepki są wentylowane i wykręcane oraz zasilacz montowany na spodzie obudowy. Jest on ofiltrowany, natomiast dostęp do filtra jest od przodu, ponieważ zasłania on jej cały spód. Niestety, żeby zainstalować zasilacz, musicie najpierw zdemontować tylne zaślepki, a następnie całą dolną komorę. Inaczej nie będzie to możliwe. Miejsca na zasilacz jest naprawdę sporo, bo około 27 cm. Na spodzie obudowy można jeszcze zainstalować do dwóch wentylatorów 120 lub też 140 mm. Mniemam, że zmieści się również chłodnica 240 mm, natomiast wtedy będziecie mieli o wiele mniej miejsca na sam zasilacz. Panel boczny wykonany jest ze stali, posiada on wyciszenie w postaci maty bitumicznej i co ciekawe posiada wycięcie zaślepkę, pod którą możecie zainstalować do dwóch wentylatorów 120 mm. Co ważne, jest to miejsce ofiltrowane. Na panelu górnym znajdziemy otwory wentylacyjne, jak i również ładowarkę indukcyjną do smartfonów. Bardzo fajny bajer, oczywiście dla osób, które takie smartfony z taką opcją posiadają. Na górze macie możliwość zainstalowania do 4 wentylatorów 120 mm, 3 140, 1 180 i oczywiście wsparcie dla chłodnic. Zmieszczą Wam się chłodnice do 420 mm włącznie. I gdybyście chcieli instalować chłodnicę na topie obudowy, na górze obudowy, to warto pomyśleć nad opcją montażu wentylatorów między konstrukcją a górnym panelem. Wtedy będzie więcej miejsca na same chłodnice. Co do samego profilu chłodnic, tutaj sprawa wygląda następująco. Ponieważ tray od płyty głównej jest modularny, możecie go zupełnie wymontować z obudowy, możecie również opuszczać go i podnosić do góry. Zmieszczą Wam się chłodnice 40 do 75 mm, w zależności od tego, jak nisko ten tray opuścicie. Gdybyście zastanawiali się, gdzie są otwory wentylacyjne w tej obudowie, to już mówię, na bocznych krawędziach, górze, boku i spodzie. Pokryte są one siatką typu mesh. A teraz kilka słów na temat panelu wyjść. Tutaj znajdziemy m.in. dwa porty USB 3.0, porty audio, przycisk power z diodą zasilania, przycisk do zmiany podświetlenia, dioda aktywności dysku twardego, USB 3.1 typu C, jak i opcja szybkiego ładowania. Miejsca na kable macie około 2 cm między tacą płyty głównej a bocznym panelem, plus jeszcze miejsce w dolnej komorze, także z ułożeniem kabli problemu być nie powinno. Z tyłu znajdziemy tackę na dyski 2,5 cala, duże wycięcie na zmianę chłodzenia na procesorze bez konieczności wyjmowania płyty głównej z obudowy. Wspomniany wcześniej hub, który może być hubem PWM, czyli podłączacie go pod płytę główną i z jej poziomu sterujecie obrotami wentylatorów lub też robicie to ręcznie. Na dole znajduje się klatka, która może pomieścić do dwóch dysków 3,5 cala i dwóch dysków 2,5 cala. Co ważne, posiada ona gumowe podkładki antywibracyjne. Gdyby tego miejsca na dyski było Wam mało, to macie w komplecie dorzucone jeszcze trzy klatki, które montujecie w miejscach zaślepek wewnątrz obudowy. I co również bardzo ważne, możecie zamontować na jedną z tych klatek nakładkę, na którą później montujecie pompę do chłodzenia cieczą.
Dark Base 900 Pro to obudowa niewątpliwie bardzo przestronna i bardzo pojemna. Zmieści Wam chłodzenia na procesor wysokie na 185 mm i karty graficzne długie na 470 mm. Gdybyście jednak chcieli zamontować klapki na dyski wewnątrz obudowy, tego miejsca na karty będzie tylko 325 mm. W recenzji rzecz jasna nie mogło zabraknąć testów, takich jak poziom głośności czy też temperatury. Testy wykonałem w grze Wiedźmin 3, która ładnie dociąża i procesor, i kartę graficzną. Procesor jest to Ryzen 1700X podkręcony na 3,8 GHz, chłodzony kulerem be quiet Dark Rock 4, natomiast karta graficzna KFA2 GTX 1070 EXOC. Wentylatory w obudowie ustawione były na stałe 1000 obrotów na minutę. Na karcie graficznej nie przekroczyłem 68 stopni Celsjusza, co uważam naprawdę za bardzo dobry wynik. Na procesorze temperatury wahały się w okolicy 50 do 67 stopni Celsjusza. Przy czym cały zestaw z odległości 30 cm generował zaledwie 36,5 dB. Moi drodzy, czas na kilka słów podsumowania. Konstrukcja niewątpliwie bardzo ciekawa. Można powiedzieć, że obudowa w pełni modularna. Nie mówiłem Wam o tym wcześniej, ale samą tacę na płytę główną nie tylko możecie z obudowy wyciągnąć, nie tylko możecie regulować ją w pionie, ale również możecie obrócić ją do góry nogami. Wprawdzie wtedy trzeba będzie rozebrać całe wnętrze obudowy, ale może dać to naprawdę bardzo fajny efekt. Skrzynka, o ile można powiedzieć to o obudowie, o tych gabarytach, bardzo przestronna. Nie mówię tylko pod kątem chłodzenia powietrzem, ale głównie pod kątem chłodzenia cieczą. Zmieścicie bardzo duże chłodnice na przód i na górę obudowy. Mało tego, dedykowane miejsce na pompę, na rezerwuar, także można zbudować bardzo fajny i wydajny układ. Obudowa bardzo solidnie, bardzo porządnie wykonana, wręcz wzorowe ofiltrowanie, dobra wentylacja nawet z tymi wentylatorami, które dołączone są w komplecie. Przypomnę, są 340 mm Silent Mixi 3, a możecie tą wentylację jeszcze rozbudować, dokładając kolejne wentylatory chociażby na górę obudowy. Rozbudowany hub pod wentylatory, może on służyć jako hub PWM, czyli podłączacie kabel sygnałowy pod płytę główną lub też regulujecie obrotami ręcznie. Jest to dwuzakresowa praca, czyli możecie ustawić obroty wentylatorów na maksymalne 1000 lub też maksymalne 1600. Rzecz jasna, obudowa nie jest pozbawiona wad. Największą wadą moim zdaniem jest tutaj montaż zasilacza. Trzeba rozebrać całą piwnicę, w cudzysłowie oczywiście piwnicę, także nie jest to najłatwiejsze. Druga sprawa, przy takich gabarytach fajnie, gdybyśmy mieli pionowe sloty do montażu karty graficznej. Zdaję sobie sprawę z tego, że wynika to z konstrukcji tej obudowy, ponieważ ten tray tacy na płytę główną możecie opuszczać. Gdybyście go opuścili zbyt nisko, nie będzie możliwe zainstalowania takich kart. Dlatego pewnie be quiet na takie rozwiązanie się zdecydował. Aczkolwiek taka opcja moim zdaniem powinna być. I kolejna rzecz, mała, drobna, ale jednak o niej wspomnę, mianowicie te paski z LEDami są montowane tylko i wyłącznie na taśmę samoprzylepną, a fajnie by było, gdyby były tam również magnesy, żeby łatwo można było później w obudowie te paski przekładać. I na koniec cena, niestety nie jest ona niska, ponad 1100 zł. Także z pewnością obudowa dla entuzjastów, którzy są w stanie takie pieniądze za nią wyłożyć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z tą skrzynką, z tą obudową, to piszcie proszę w komentarzach, chętnie na te pytania Wam odpowiem. Trzymajcie się i do kolejnego razu na kanale x-kom.